Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na Waszych ekranach kolejny odcinek na moim kanale. I ja dawno, dawno temu, jeszcze jak koniki do nas przyjeżdżały, wstawiłam Wam taką naklejeczkę na Instagramie, że można będzie zadawać pytanka i tych pytań tam było mnóstwo, a ja nie miałam czasu po prostu, wiecie, dużo emocji związane z przeprowadzką konia, koni <laughs> i nie miałam czasu usiąść i po prostu Wam na to podpowiadać. Także mam nadzieję, że dziś, w dzisiejszym odcinku rozwieję wszystkie Wasze wątpliwości i odpowiem Wam na pytanka, które Was najbardziej tak naprawdę ciekawią, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Głównym generalnie takim pytaniem zbiorowym pojawiało się ich mnóstwo, tu Wam wkleję, postaram się tyle, ile mi się uda. Nie wiem, na ile program mi pozwoli, bo montuję to wszystko w telefonie, ale generalnie bardzo dużo pytań było odnośnie Sullivana. Sullivan to jest ten nasz rudy wałaszek. No i słuchajcie, bardzo dużo też było zarzutów w moją stronę odnośnie tego, że na poprzednim filmie, kiedy on do nas wrócił, nie powiedziałam dlaczego, a miałam powiedzieć. Więc od początku. Sullivan pojechał do stajni, w której pracowałam, dlatego że po konsultacji z właścicielką tamtej stajni stwierdziliśmy, że ja, jako że nie mogę mu dać tyle ruchu, ile on potrzebuje, mogę go tak jakby no, wydzierżawić stajni. W stajni chodził początkowo po trzy godzinki na weekend, więc stwierdziłam, ok, to nie jest tak źle, ruszy się, w porządku. Problemy zaczęły się w momencie, kiedy mm, nie miałam wpływu na to, co się dzieje z tym koniem, ani mieliśmy e, umowy. I w tej <laughs> umowie, której nie było, bo ona była tylko słowna, mimo że wiele razy mówiłam, że fajnie by było mieć umowę, no nie było jej, jakby po prostu żałuję strasznie tego, że byłam tak, wiecie, zaślepiona może trochę, po prostu zaufałam, no i tej umowy nie było. I dowiadywałam się tak naprawdę od ludzi z obozu, że koń czy na przykład chodzi po twardym, w momencie, kiedy prosiłam, żeby nie chodził po twardym. No różne rzeczy, nie chcę też teraz wnikać, bo jak już mi ktoś groził sądem, to ja chcę się odciąć od tych wszystkich rzeczy. Nie chcę pakować się w kłopoty, które mi są niepotrzebne, <laughs> wiecie o co chodzi. Wolę Wam tutaj powiedzieć tak pokrótce, żebyście uważali na to, komu dajecie konia do dzierżawy i musicie pamiętać o tym, żeby spisywać wszystko, centralnie wszystko w tej umowie. Ile ten koń może chodzić, jak może być użytkowany, co może mieć ubrane, że po prostu każdą jedną jakąś tam, nie wiem, opuchnięcie, stłuczkę, żebyście też miały informacje na temat tego, co się w ogóle dzieje z tym koniem.
Mm, bo u mnie tego nie było i no to chyba był główny problem. Po prostu się nie dogadaliśmy i robił trochę moim zdaniem ponad swoje siły. Mm, I no, nie byłam informowana o niektórych rzeczach, co też mi się nie podobało. Mm, I to tyle. Y, dlatego na poprzednim vlogu też nie mówiłam do końca, bo nie chcę się pakować w takie sytuacje, wiecie, w których mm, <laughs> ja nie, no bo nie potrzebuję problemów, ok? E, I dlatego wolę siedzieć cicho i tylko Was przestrzec, żebyście wszystko spisywali, e, na kartce, co tylko można, naprawdę wszystko, co chcecie, jeśli chcecie oddać konia do dzierżawy. Ja w tym momencie już bym się na to nie zdecydowała, mm, bo wolę mieć spokojną głowę i czyste sumienie. No, także to odnośnie Sullivanka, y, to była jego ostatnia dzierżawa, już więcej, dziękuję bardzo, <laughs> już więcej nigdzie się nie wybiera, będzie miał u nas już teraz tak, będzie, wiecie, stał sobie. E, myślę, że zrobimy sobie więcej pracy na lonży nad podniesieniem grzbietu, żeby, wiecie, no troszkę go nabudować, bo samo stanie też nie robi dobrze. Mm, no, także odnośnie Sullivana to tyle, zajęło to aż pięć minut filmiku, lecimy do następnych pytań.
W sumie
Ciekawym pytaniem jest, jakie mamy teraz plany, mm, związane ze stajnią, więc początkowo miało to być tak, że będzie cały czas wolny wybieg i będzie wiata, ale nasza koncepcja się trochę zmieniła, <laughs> dlatego że po prostu stwierdziliśmy, że chcielibyśmy mieć boksy i korytarz, no bo trochę ułatwi nam to życie. Mm, także teraz jeszcze będzie wiata i ta wiata będzie ulepszona, żeby zaczekać do przyszłego roku. I w przyszłym roku bardzo chciałabym właśnie zrobić sobie stajnię na sześć boksów. Mamy też w planach rozbudować się trochę, e, bo na razie mamy tylko tą jedną działkę, no bo inne są jakby w wykorzystaniu, trzeba je jeszcze zrobić, w sensie zasiać trawę, ogarnąć płot, ym, ogarnąć jakąś ujeżdżalnię i tak dalej. No na pewno chciałabym to zrobić, ale wszystkiego się nie da. Raz, że finansowo się nie da, na dwa, że po prostu no w tym momencie fizycznie nawet jest to niemożliwe, ale wszystko będzie w swoim czasie i na pewno będziecie gdzieś tam na bieżąco informowani, co i jak się z tą stajnią i postępami dzieje. Zobaczymy, no nie chciałabym otwierać też jakiejś szkółki, ale jeśli ktoś chciałby przyjechać do mnie, mm, pojeździć, jeśli ktoś chciałby popracować z ziemi, zobaczyć, jak ja to robię, mm, może czegoś się nauczyć, y, to też oczywiście będzie taka możliwość. Także zobaczymy, trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że, mm, wszystko się potoczy tak, jakbym chciała, bo póki co idzie wszystko w dobrym kierunku. Kolejne pytanie, czy będę chciała, y, trenować z Dante ujeżdżenie? Więc na pewno mm, <laughs> chciałabym, zawsze to było moje marzenie właśnie gdzieś tam wziąć udział w zawodach ujeżdżeniowych.
Aczkolwiek ja póki co nie wiem, czy Dante się do tego, słuchajcie, nadaje. No tak szczerze mówiąc, to jest leniuch straszny i to będzie na pewno koń bardzo do pchania. A wiecie, w ujeżdżeniu dużą rolę odgrywa jednak taka lekkość i tak, tak to ma być taniec z koniem, a Dante jest ciężki i no zobaczymy, może to się zmieni, może też ja poprowadzę trening w nieco inny sposób, ale na ten moment jakoś tego nie widzę, ale no zobaczymy. Prędzej z Santą albo z Sullivankiem poszłabym w ujeżdżenie. Sullivan na pewno się bardzo do tego nadaje, także zobaczymy. I kolejne pytanie, jeszcze jedno tutaj. Czy planujemy mieć jakieś inne zwierzątka u siebie w stajni, więc na razie nie, aczkolwiek Łukasza tato zawsze chciał mieć kuski. <laughs> Nie wiem, czy to się u nas sprawdzi, nie wiem, jak to będzie. Na razie musimy ogarnąć po prostu więcej miejsca, a potem będziemy myśleć, także wszystko się okaże z czasem. Teraz na razie o tym kompletnie nie myślę. Kolejne pytanie, który z moich trzech koni jest najodważniejszy? Dante, Santa czy Sullivan? No i uważam, że najodważniejsza jest Santa. Santa jest taka, że idzie w ogień, co by się nie działo. Dla niej mało rzeczy jest stresujących, mimo że jest straszliwie delikatna i straszliwie wrażliwa, to potrafi myśleć przede wszystkim. Ona nie jest taka, że działa tak impulsywnie, że coś się zadzieje i ona, wiecie, leci za tłumem czy za tą emocją, tylko właśnie potrafi uspokoić się i to przemyśleć i jakby nie działa właśnie tak impulsywnie. Dante był kiedyś bardzo odważny, ale coś się zmieniło. On chyba podczas dojrzewania, on, on jest ciekawski, ale troszkę bardziej się stresuje i te nowe rzeczy właśnie w terenie czy coś są dla niego takie mm-mm. Za to Sullivan idzie jak taran do czasu, kiedy nie zobaczy czegoś, czego jeszcze nigdy nie widział. Ostatnio dla niego problemem były znaki drogowe. Po prostu były inne niż wszystkie i to był dla niego problem. I Sullivan jest raczej takim no, trzęsidupką, więc yy, na pewno nie Sullivan i na pewno nie Dante. Najodważniejsza jest Santa. Czy mamy w Nysie tutaj yy, ogólnie, czy jakieś tereny na spacerki są? Więc oczywiście, że tak, jak najbardziej. Mamy lasy, mamy rzeki, obok jest też jezioro, yy, mamy też yy, takie właśnie pola fajne i, i stawy dookoła, więc no będzie gdzie jeździć w tereny na pewno. Już się nie mogę doczekać, szczerze mówiąc. Gdzieś tam Antek u siebie na kanale latał dronem, żeby Wam te tereny pokazywać, ale wiecie, możemy zrobić też kiedyś taki odcinek, że po prostu odkrywamy sobie takie trasy u nas Na spacerku chociażby, więc no teraz już są trzy konie, więc tak naprawdę mogę wziąć sobie osobno Santę, osobno Dantego i osobno Sullivanka na spacerek i z każdym mogę iść inną drogą i zobaczyć, dokąd mnie doprowadzi. I mogę Wam to nagrywać, także jest parę pomysłów na fajne odcinki i też takie, które coś wniosą, bo tak naprawdę ja do końca nie wiem, jak, jaka droga gdzie mnie poprowadzi, ale wiem, że tereny są naprawdę śliczne. I to jest w ogóle bardzo ciekawe stwierdzenie, w sumie nie pytanie, no w sumie pytanie, no pytanie, stwierdzenie. E, Jak ja się czuję z tym, że teraz nie będę mogła nigdzie wyjechać, bo konie muszą być dwadzieścia cztery godziny na dobę pod opieką. Więc my mamy o tyle fajną sytuację, że Łukasza rodzice mieszkają obok i oni mogą nam te konie wypuścić na łąkę, mogą je nakarmić, więc tak naprawdę ja nie jestem aż tak uwiązana. Wiecie, zawsze mogą nam pomóc i no wiadomo, że proszenie kogoś o pomoc to nie jest coś fajnego, bo to jest jednak taka odpowiedzialność nasza, ale z drugiej strony oni bardzo lubią to robić, więc dla nich to nie problem podejść, zobaczyć, czy okej. Poza tym mamy kamerki, zawsze możemy zadzwonić, powiedzieć, żeby ktoś zobaczył, co się dzieje i tak dalej. Zawsze ktoś w tym domu jest, więc też to u nas nie jest problem. Zresztą mamy w planach też jechać na wakacje i na pewno Wam pokażę, jak u nas będzie to wyglądało. Więc mamy to szczęście po prostu, że no, no nie jesteśmy uwiązani tak do końca.
Padło pytanko.
Jak Dante i Santa przeżyły podróż na działkę, w sensie do naszej stajni, więc na chillku totalnie. Nie musiałam się zatrzymywać z Antkiem. Dwa razy stanęliśmy chyba tylko, żeby sprawdzić, czy wszystko ok, bo zawsze gdzieś tam staramy się to kontrolować, bo ja w swoim życiu już miałam różne sytuacje z przeprowadzką konia, czy tam transportem na jakieś zawody i wolę się upewnić, że wszystko jest ok, więc u nas wszystko przebiegło bez żadnych komplikacji, przyjechały i po prostu od razu były jak u siebie, więc to mnie bardzo cieszyło. I następne pytanko, czy z Santą i z Dante, jak już będą zajeżdżone, będę szła w skoki czy w ujeżdżenie? Generalnie myślę, że z Santą pójdziemy raczej wszechstronnie. Zobaczymy, w czym ona dobrze się będzie czuła. Eee, z Dante, no wiadomo, nie zrobimy zbyt wiele w skokach, no bo to jest jednak fryz. Eee, słyszałam o kobach skaczących, o fryzach też słyszałam, <laughs> słyszałam skaczących, ale on będzie, mówiłam Wam już dzisiaj raz, on będzie bardzo koniem do pchania i nie widzę, chyba że będzie inaczej pod siodłem, nie mam pojęcia, teraz nie jestem w stanie tego stwierdzić, ale po prostu teraz mi się na ten moment wydaje, że on jest bardziej, wiecie, taki do sztuczek, on się lubi bawić tak z człowiekiem, wiecie, jak on ma biegać, on jest taki, ale po co? No, no nie, bo kłus jeszcze okej, ale galop to jest w ogóle...
No kosmos, naprawdę, trzeba się tak namęczyć, żeby on zagalopował. Teraz właśnie jesteśmy na takim etapie, że ja proszę go o ten galop i zwiększam energię, a on ma takie, no dobra, pójdę po prostu szybkim kłusem, byle tylko nie zagalopować. No więc y, dostał więcej witaminek. Y, mam nadzieję, że to trochę poprawi jego chęci. Może będzie miał trochę więcej y, siły, no nie wiem jak to, ale jest po prostu leniem, no widać po nim, że to jest leń. Więc no nie wiem, Dante, zobaczymy, zobaczymy. Nie, nie jestem w stanie teraz do końca powiedzieć, no ale z Santą chciałabym iść wszechstronnie. No i generalnie to by było chyba na tyle na ten moment. Jeśli jeszcze jakieś pytanka macie, to śmiało możecie je zostawiać tutaj w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na kolejnym Q and A. Także to było z Instagrama, a następne będzie już tutaj z YouTube'a, także śmiało możecie pytać. Zapraszam do dyskusji tylko kulturalnej. Pamiętajcie, że mm, macie prawo do wypowiadania swojego <laughs> zdania, e, także czekam, czekam na Wasze zdanie, co myślicie o, o, tą, o tej sytuacji z Salkiem, co myślicie o, o ogólnie o naszej stajni. Wiadomo, że z YouTube'a też nie wszystkiego się dowiecie, nie wszystko widzicie, no ale dajcie znać, dajcie znać, co myślicie o naszych planach. No, a ja tymczasem bardzo serdecznie ściskam Was wszystkich, bardzo dziękuję za każde wsparcie, za każdą łapeczkę, za serduszko, za ciepłą wiadomość, którą naprawdę masa dostaje od Was wiadomości, więc naprawdę ogromnie Wam za to dziękuję. Dajcie znać też w komentarzach, czy jest jakiś temat, który chcielibyście, żebym poruszyła na kolejnym odcinku takim gadanym jak to, jak ten, jak to, <laughs> jak ten odcinek. No a tymczasem buziaczki, do następnego. Trzymajcie się, bye!